Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Wspaniały dzień.
Co z mantami? Jak wam idzie?
Chyba niedługo się wylęgną.
A sądząc po wielkości gniazda, będzie tu cała banda dzieciaków.
Dobra, wystarczy, Aelita.
Jeszcze tylko chwilkę, Jeremy. Nigdy nie mieliśmy dostępu do tylu informacji.
Daj mi teraz szansę, dobra?
Aelita, słuchaj, nie chcę cię popędzać, ale...
Jeremy, już są.
Dobra, panuję nad sytuacją. Trzy pojazdy dla państwa.
Ugh. Ugh. Niby dzieci, a jakie bystre.
Jak ty myślisz, chłopaki czy dziewczyny?
Takie wredne to na pewno dziewczyny.
To patrz, pokażę im, co potrafi facet.
Jeremy, proszę, czy ja muszę tego słuchać?
Wybacz, Yumi, zawsze możesz zmienić kumpli. Zaraz otworzy się tunel.
W samą porę.
Dobra, tunel otwarty. Manty nie polecą do środka.
No i proszę, program analizujący dane już działa.
Świetnie. A co to właściwie znaczy?
Że wśród tych danych, które zdobyliśmy, może znajdować się nasz antywirus.
To znaczy, że już niedługo możemy wyłączyć superkomputer.
Właśnie. I jak się uda, Aelita nie będzie już związana z Ksaną tym okropnym wirusem.
O raju, i co my zrobimy z czasem, jak już nie trzeba będzie ratować świata?
Przyłożysz się do lekcji i może się czegoś nauczysz.
Trzecia rano, jej! Wracajmy do internatu, bo nas przyłapią.
Poniedziałek.
Dobranoc.
Albo dzień dobry.
Mm. Jeremy, naprawdę sądzisz, że te obliczenia coś pomogą?
Nigdy nie można być pewnym, ale tak sądzę.
To nie do wiary, że niedługo będę prawdziwa.
Dla mnie jesteś prawdziwa i to bardzo, serio. A dla wszystkich jesteś Aelitą Stones, kuzynką Oda.
Sam wiesz, że to nieprawda.
Kłamstwo, w które wszyscy wierzą, przestaje być już kłamstwem. Nie przejmuj się. Jutro będzie wspaniały dzień, wierz mi. Dobranoc.
Dobranoc, Jeremy.
Tym razem ich mam.
Wtorek.
I mamy już wtorek. Wcale wam się to nie śni. A raczej już wam się to nie śni. W Radiu Sky wybiła siódma. Wyjrzyjcie przez okno. Słońce świeci, ptaki śpiewają, a ja gadam, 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 żebyście tylko znowu nie zasnęli, wy leniwe śpiochy. Mamy wspaniały dzień, który wspaniale się zaczyna dzięki Radiu Sky i najnowszemu przebojowi Oto...
Cześć, tato.
Hmm. Nie mogę sobie wyobrazić, co dziewczyna w twoim wieku może robić poza domem przez północy. Jakiś chłopak za tym stoi, co?
Przecież nie mogłam mu powiedzieć, że stało za tym trzech chłopaków. Dopiero by się wściekł.
Dlaczego czegoś nie zmyślisz? Ja bez przerwy zmyślam coś moim starym.
No wiesz, nie znoszę kłamać. Chciałabym im mówić o wszystkim, tak jak wcześniej.
Nie martw się, Yumi. Niedługo nie będziesz musiała kłamać. Uśmiechnij się. Dziś jest wspaniały dzień. W radiu tak mówili.
Jeremy wygląda na szczęśliwego.
Ale już niedługo. Ej!
Ha?
Jeremy, czy mógłbyś czegoś posłuchać? Nie ma tam zbyt wiele muzyki, ale słowa są bardzo ciekawe.
Nagrała całą rozmowę.
O rany, czego ona znowu od nas chce?
Ona chce należeć do naszej paczki. I żebyśmy jej wszystko wyjaśnili od A do Z, bo jak nie, to wszystko powie swojemu ojcu.
Jest jeszcze gorsza niż sądziłem.
Przepraszam, chłopcy, ale czy mogę prowadzić tę lekcję?
No jasne, to w końcu pani praca.
Tak, moja praca polega też na zadawaniu pytań, prawda, Ot? Będziesz tak miły i podasz mi masę w molach dwóch atomów tlenu?
Y,
trzydzieści dwa gramy na mol. A teraz zjawisko fotosyntezy.
y, znaczy...
Synteza tlenu zachodząca przy świetle w roślinach zawierających chlorofil. Dobrze, a teraz będzie łatwe. Który uczeń w tej klasie ma największą szansę na oblanie roku, a mimo to pozwala sobie nie uważać na mojej lekcji?
E, ja, proszę pani?
Brawo, świetnie, Ot. Widzisz, jak chcesz, to umiesz się przyłożyć.
Jedno jest pewne, Sisi nie może powiedzieć swojemu ojcu.
Spokojnie, Jeremy. Mam świetny pomysł.
Tak się cieszę, że wreszcie zgodziłeś się mnie uczyć pęczak kilat.
Pęczak silat.
No właśnie, cóż, ciekawe dlaczego tak znienacka zmieniłeś zdanie.
To jej szafka?
Mhm. O,
Czy to tego właśnie szukacie, co?
To jest podstawowy lanka. Powinnaś sobie poradzić. <laughs>
Miałaś rację, Sisi, jak zwykle.
Chodziło im o mini-disk.
O, ojej, panowie, wydaje wam się, że mnie przechytrzycie, czyli mnie nie znacie. No, czas wyłożyć karty na stół. Powiedzcie mi wszystko, co robiliście, od kiedy tylko pamiętam. Co to za wielka konspiracja? Hm? E, nic nie chcecie powiedzieć, czy tak? No dobrze. Sami się prosicie, puszczę to nagranie mojemu ojcu. Hm.
Wtorek.
I mamy już wtorek. Wcale wam się to nie śni. A raczej już wam się to nie śni. W Radiu Sky wybiła siódma. Wyjrzyjcie przez okno. Słońce świeci, ptaki śpiewają, a ja gadam dzięki Radiu Sky i najnowszemu przebojowi Subsonic.
Cześć, tato.
Yumi, musimy pogadać.
Tato, proszę, wiem, co mi powiesz. I wiem, że masz rację. I przepraszam!
Yumi!
Nie zadałem powrotu do przeszłości.
To niby dlaczego wtorek zaczął się od nowa?
To dziwne. Po lekcjach skoczymy do fabryki i sprawdzimy.
Przynajmniej mamy drugą szansę, żeby się pozbyć Sisi. Sisi! Cieszę się, że cię widzę.
Co? Serio? A, ale bo, bo ja e, e, chciałam rozmawiać z Jeremim.
Niech zaczeka. Już od dawna chciałem cię o coś poprosić, ale... Ale nie wiem, jakoś nie mogłem się na to zdobyć.
Co? O, ty nie... E,
Czy chcesz ze mną e, trenować Penczak Silat?
no... Tak!
Będziesz tak miły i podasz mi masę w molach dwóch atomów tlenu?
trzydzieści dwa gramy na mol.
E, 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 tak, zgadza się. E, no, dobrze, Odd. A teraz opisz proszę zjawisko fotosyntezy.
Oczywiście. Synteza tlenu zachodząca przy świetle w roślinach zawierających chlorofil.
Odd, to naprawdę ty? A nie jakiś twój klon?
Nie, a dlaczego? Coś się stało?
Nie, nie. Kontynuujmy lekcję.
Jej, wiesz, fajnie jest być dobrym uczniem.
Bardzo dobrze. Szybko się uczysz.
Naprawdę? To ekstra.
E, Sisi, mogę, mogę ci się z czegoś zwierzyć?
Że co? Zwierzyć?
No tak, bo wiesz, boję się o Jeremiego i Aelitę. Będziesz się śmiać, ale...
Śmiać dlaczego?
No bo, widzisz, oni trochę odjechali. Wymyślili sobie, że są, że są wirtualnymi ludźmi.
A kto to?
Myślisz, że będziemy mieć ten sam dzień bez przerwy od nowa?
Teraz wyizoluję program, który robi skoki w przeszłość. Zobaczę, co się dzieje.
Może to sprawka Ksany?
Się okaże.
Odd, możesz powiedzieć, co tam robisz?
Uczę się. Tego ode mnie chciałaś, nie?
Mm.
Patrzcie! Ksana przejął kontrolę nad powrotem do przeszłości.
Ale jak?
Chyba wykorzystał dane, które zabraliśmy z piątego sektora. To była pułapka.
Po co to zrobił? Musiał mieć powód.
Nie wiem, ale patrz, to znowu się zaczyna. Za kilka minut przeniesiemy się w przeszłość. Zapuszczę skan, żeby zobaczyć, czy aktywował wieżę.
To nie do wiary, że niedługo będę prawdziwa.
Jest gorzej niż mi się zdawało. Oboje się w to wpędzają.
Ale to trochę dziwne.
Odjechali, a wszystko przez te gry.
Wieża aktywowana. Ksana atakuje.
Co? Ale jak?
Nie wiem, spodziewam się najgorszego. Nie zawładnąłby skokami w czasie tylko dla zabawy. Uwaga, znów się zaczyna!
I mamy już...
Wtorek.
I najnowszemu przebojowi Subsonic.
O, A?
Pa, tato.
Yumi!
A najbardziej fascynujące jest to, że rośliny wykorzystują energię słoneczną, aby zmienić wodę i dwutlenek węgla w glukozę. W zamian wydalają tlen.
O, tylko tak dalej i będziesz uczył tu zamiast mnie.
A ja na pewno nie umiem tak dużo jak pani.
Zaczynam w to wątpić.
Rany, i znów będę musiał kręcić wszystko od nowa z Sisi.
Zostaw ją, Ulrik. Potrzebuję was wszystkich w Lyoko, żeby dezaktywować wieżę.
Ale co będzie z Sisi?
Coś wymyślimy.
No to ekstra. Nie byłbym dziś tak samo sprytny jak wczoraj. Nie to co Odd.
Transfer Yumi! Transfer Aelity! Skan Yumi! Skan Aelity! Wirtualizacja!
Witamy panie w Lyoko.
Aktywowana wieża jest na drugim płaskowyżu na północ. Musicie sobie poradzić bez pojazdów, bo mam za mało pamięci, żeby je odpalić.
Spoko. Będzie tak samo jak dawniej. Chodźcie, w drogę.
Powodzenia! Ja spróbuję przejąć stery nad skokami w czasie.
Trochę tu cicho.
Zbyt cicho, jak dla mnie.
Ty nigdy nie cieszysz się chwilą, co?
Ha?
E?
Ależ cieszę się.
Jeremy, Ksana wysłał nam potwory.
Tak, widzę je. Musicie rozbić ich szyk, to je osłabi.
Ot, bierz Aelitę do wieży, a my zajmiemy się potworami.
Hej, po prawej powinna być ścieżka prowadząca do wieży.
Jest na czym lądować?
Zdaje się, że tak.
Pocieszyłeś mnie. Geronimo! Eee!
Są tutaj. Gotowa?
Mhm.
Super sprint!
Sam wiesz, że to nieprawda.
Hmm, te maszynki świetnie działają.
Tato, nie o to chodzi. Słyszałeś ich?
Tak, trochę to dziwne. Zadzwonię do rodziców Della Robi, zbadam to.
Niezły skok, kosztował was po dwadzieścia punktów.
Warto było, widać wieżę.
Jeremy, szerszenie atakują Aelitę i Oda.
Dobra, Ot macie gości. Lecą do was trzy szerszenie.
Ot, słuchaj.
E? Uciekaj, załatwię je.
Ot, czas ucieka. Ksana szykuje nowy skok w czasie.
Ulrik!
Ulrik, biegnij do Oda!
Już skaczę!
Laserowa strzała!
Super sprint! Ot, twoje!
Gdybym miał czas, żeby coś wymyślić.
Uspokój się, Jeremy. Jutro też jest dzień.
A więc nie słyszała pani o tej dziewczynie, która jest ponoć kuzynką pani syna?
Nie, nie znam jej.
Przepraszam za kłopot.
I mamy już Wcale wam się to nie śni, a raczej już wam się to nie śni.
wtorek.
W Radiu Sky wybił...
No nie, ja nie mogę. A Elita ciągle jest w Lyoko.
Biegniemy do fabryki. Szybko!
Dobra, spotkamy się tam. Sisi, wiem, co chcesz powiedzieć i nie mam czasu.
Ależ masz!
E?
Co wy robicie? Potrzebuję was tutaj.
Czekamy na Jeremiego. Bez niego nie damy rady.
Zostaw wiadomość, oddzwonię.
Ma wyłączony telefon.
Dobra, idziemy.
Sisi, nie jesteś sobą. Ksana cię opanował. Nie wolno ci go słuchać.
Nigdy nie czułam się tak świetnie.
Nie!
Tu jesteście! Pomóżcie mi zaprowadzić tego głupka w bezpieczne miejsce.
Yumi, już są.
Aelita? Aelita!
Świetnie, tutaj nie będą go szukać.
Ale Sisi, co się dzieje?
Ty bądź cicho.
E? Chłopaki, uważajcie! Sisi jest opętana przez Ksanę!
Widzisz coś?
Nic nie widzę. Lepiej stąd uciekajmy.
Idźcie, załatwię ją.
Na pewno?
Uciekaj, dobra?
Powodzenia!
Jak ten Ksana opętuje ludzi?
Widocznie zwiększył swoją moc.
Świetnie, Einstein, ale jak?
Pewnie dzięki skokom w czasie.
Naprawdę?
No jasne. Superkomputer jest maszyną kwantową, która wykorzystuje właściwości kubajtów. Zawsze gdy dodasz kubajt, jego moc się podwaja. Myślę, że...
Jeremy, możesz mówić po naszemu?
No, superkomputer jest tak potężny, że wszystko potrafi.
O nie, Scyfozoa! No wreszcie jesteście, a Aelita ma kłopoty.
Wirtualizacja!
Laserowa strzała!
Ksana odpalił kolejny skok w czasie. Chyba zaczynamy od początku.
Wolałbym nie, Jeremy.
Dobrze się czujesz?
Tak.
Musimy się dostać do tej przeklętej wieży.
A jeszcze się nie udało.
To może być kod, którego szukam.
Drugiej szansy nie będzie.
Spoko, będę cię krył.
Udało się. To nie do wiary, udało mi się! Zatrzymałem skoki w czasie!
Nie!
Aelita.
Sisi, nie!
Kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
A co się dzieje? Co ja tutaj robię? O nie! Mój minidisk! Mój minidisk!
Sisi nic nie pamięta, jak gdyby w ogóle nic się nie stało.
Środa.
Na szczęście pani Hertz przywaliła nam po cztery godziny po lekcjach za uciekanie ze szkoły.
Jeśli każe nam pracować nad fotosyntezą, to może dostanę jedyną szóstkę w mojej karierze szkolnego tępaka.
Co gorsza, wiemy, że Ksana umie kontrolować ludzi.
I to, że te skoki w czasie zwiększają jego moc.
Musimy być bardzo ostrożni. Następna runda będzie cięższa niż poprzednie.